Ej, sorry widzowie, bo coś mi się nagrało. Nie nagrało właśnie. No, ale tu tylko się tepnąłem, mam już zbroję i takie. Tylko się tepnąłem i tu znalazłem takie miejsce na gildię. I tu miałem budować i miałem zrobić cięcie, więc cięcie. Dobra. I to wróciłem i zbudowałem coś takiego. A, i pewnie się spytacie, skąd mam tyle diaksów? No i admin rzucił wrzucał, no nie, wydropiło, bo była walka. A admin rzucał takie różne i jeszcze bacona, a ja nie złapałem. Admin wyrzucił taki mieczek, wow. No. I no. I dobra. To na w tyle. A będzie żartuję, żart. Dobra. Tak, w tym odcinku sobie jeszcze tak zrobimy. Okej. Bo tu będzie takie różne pokoje. No. Sobie w tym odcinku zrobimy jeszcze kopanie w dół. Jak chcę, by zmienić bookshelfy, bo ja bardzo potrzebuję, by zrobić enchanting table i takie inne. I później, o, diaksa mam. Wow! Już się nie cieszę tak z diaksów, no bo mam je po pupę. Nie będę się brzydko wyrażał, bo ja się brzydko nie wyrażam. No, fajnie. Dajcie mi bookshelfy, bo ja tego pragnę. Bookshelfy, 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 bookshelfy. A i tu nie mam zwierząt, bo jeszcze ani jednego tu nie znalazłem. Szkoda, podłory nie ma. A szkoda.
No dajcie mi te głupie bookshelfy. Redstone wynocha, muszę widzieć. Mam. Proszę lawę. Teraz się prosto kupię. <coughs> Sorry, widzowie. O, 5 aktów. A, więc ten 20. Czemu mam dwie śmierci? No bo ja już tu wcześniej grałam i raz na odcinku, nie na odcinku, tylko poza odcinkiem, jak zdobyłem te 5 diaksy, to ja zginąłem, bo ktoś mnie zakopał i wpadłem do lawy. Nie da się tak bookshelfów zdobyć. Nie da się bookshelfów zdobyć w ogóle. Jak nie, to szaleję. To mi pasi. No cóż. Nie da się chyba. No dobra, a stworzyliśmy taką jakby kopalnię. I mam nadzieję, że następne odcinki będą już z budowaniem. No już trzeci odcinek będzie z budowaniem, więc do zobaczenia do czwartego odcinka. Ciao!